Okej. Okay. Mam nadzieję, że wszystko będzie działało. Mam nową kamerkę. Dzisiaj bez mikrofonu, bo testuję dźwięk yy, z mikrofonu z kamerki. I gramy sobie w Edith. Wydaje mi się, że to będzie ostatni odcinek. Wy już to wiecie, ja jeszcze tego nie wiem, więc yy, let's get started i zobaczymy. Wczoraj sobie skończyliśmy na historii Louisa w fabryce konserw, więc lecimy. Pewnie trzeba wyjść stąd, podejrzewam. I odpaliłam sobie dzisiaj e, gierkę nagrywanie w sześćdziesięciu F P S-ach, więc mam nadzieję, że będą, będziecie mieli lepsze doznania. Okej, lecimy. Tylko za bardzo nie mam już pomysłu, gdzie iść. Może tu? Muszę sobie podkręcić jasność, bo nic nie widzę. O, od razu lepiej. Dobra, to idziemy. Wracamy tu. No, ale serio nie wiem, gdzie ja mam iść. Może wrócić na dół? No nie wiem, wracamy. Eee, o. No ej, eee, jak tu się szło? Ej, tu się nie da iść na dół. Kurde. To gdzie ja mam iść? Serio, nie wiem, gdzie ja mam iść. Ej, no autentycznie utknęłam gdzie. Czekaj. To idźmy dalej tam. Normalnie zaraz jak nie, nie dojdę gdzieś w sensowne miejsce, to sprawdzę na necie, bo nie wiem, gdzie mam iść. Ale tu jest jeszcze coś wyżej, to tam się powinno dać wejść. Bo jak? Aha.
Everyone always told me to stay out of Lewis's room. Except Lewis.
No okej.
Hmm.
No, gdzie mam iść? Mm. Halo! Może, może tam było jakieś okno jeszcze otwarte, może tam się da. Mm, tu są drzwi, Boże! Durna pało. Boże, jaka jestem durna.
Sorki za to.
On the way back from Lewis's funeral, my mom told me to start packing.
Smuteczek.
She waited until the day before we left to tell Edie. I'm not sure if she wanted to make it easier or harder.
Na pewno jej było smutniałke. Ej! Co to za syf?
I wish we'd stayed.
To jest bardzo okropne, że od razu pomyślałam, że to są serowe chrupki.
But I understand why we left.
Co to jest w ogóle za pomieszczenie? Jezu, ale by było fajnie mieć takie mieszkanko. Może nie na czubku innego domu?
My mom ended up leaving everything behind.
Zostawiłem za sobą wszystko. Aha, czyli to mamy pewnie tę miejscówkę. Nie wróciła do swojej, to jest z dzieciństwa.
What happened that night had been coming for a long time.
Mhm.
Maybe it should have come sooner.
Edith. Właśnie, bo przecież nie widzieliśmy pokoju Edith. Boże, jakie tu są dziwne wejścia.
But it had to end one way or another.
Jaki piękny pokój.
All that's left now is to tell you about that last night.
No właśnie, w końcu. Jaki piękny pokój. I jaki cudny. Jak te książki w ogóle kolorystycznie, bo... Mm, piękny. Dobra, lecimy. Bo ja chcę też wiedzieć, co się stało w tej ostatniej nocy. Mam jakieś déjà vu dziwne. Ale ładne piórko. Jezu, wszystko ładne, ładne. Edith Finch. Otwieraj.
That whole last day, Edie just watched us pack and didn't say a word.
Jakie to słodkie.
Until supper, when she raised her glass and said,
To our final night together, and all our final nights apart.
Grandma, you know what I said about alcohol. Some of your medications are very specific.
Edith, I left a present for you in the hallway. Why don't you go open it? The grown-ups have to argue now.
I'm sorry, you're right. We're all leaving tomorrow. Let's just enjoy our last.
I'm not leaving.
Edith, you're excused.
Okej, czyli dobrze to kminiłam, że ta Edie to jest mam, to jest babcia Dawn, czyli mamy Edith, czyli prababcia Edith. Okej? Czy to jest clear enough?
The power had been shut off that morning, but Edie always had plenty of candles. When my mom sealed the library, I don't think she knew about the other entrance.
Drugie wejście do biblioteki.
Or that Edie had a key to it.
Nice. Już, te, już za młodu Edith lubiła takie rękawiczki jakieś swetrowe. Uuu, biblioteka. Lecimy tam.
The thing you're afraid of isn't going to end when you leave the house.
Czyli chodzi o tą klątwę Finchową.
Edith has a right to know these stories.
My children are dead because of your stories! I think it's best if Edith and I leave tonight.
Już straciła dwóch synów. Także nie ma się co dziwić, że,
We'll have the nursing home send a van for you in the morning, okay?
że jest zdenerwowana. History of the Finches.
Dear Edith, there's so many stories I wish I could tell you, but there's only time for one. This is about what happened on the night you were born. That night, the tide went way, way out.
To jest tak nieczytelny, yy, nieczytelna czcionka, że ja po prostu nie umiem tego przeczytać tak szybko.
It was the first and last time I ever saw the old house aground. There'd been an earthquake out in the middle of the ocean. They called it the lowest tide in a thousand years.
No niezły odpływ rzeczywiście, kurde.
God, it smelled awful. You know, I've seen that house every day of my life,
No nie dziwię się. O, czy ona pójdzie do tego domu tam na środku?
but I never thought I'd go back to it.
Jezu, czemu tak wolno chodzisz?
When the fog rolled in, I lost my way.
O nie. Dobra, rozumiem, jesteś stara, możesz chodzić powoli, ale halo! No chyba żart.
I got turned around.
No przecież ja nie widzę nic. Żart? Ej, zaraz się zeżygam.
I started seeing things.
Hello.
Things I'd forgotten had ever existed.
Co, o łóżku? Zapomniałaś?
But when I saw them, they felt like old friends. That night, a lot of things came back to me.
No, co na przykład? Tak nie tak.
Or maybe I came back to them.
No, to wchodzimy, moi drodzy.
Things I can't explain, but that I need you to try and
Edith, what are you doing in here?
Nie, mama!
It's mine!
Edith!
Mom, you're gonna rip it!
Fuck off!
Let go! I kicked and screamed, but Mom dragged me to the car.
Jaka głupia! No halo, ja chcę wiedzieć!
I never saw Great-Grandma Edie again.
Fuck off.
The next morning, the van came to pick her up, but she was already gone.
Co?
After that, we moved around a lot.
Jak mi smutno jest. Autentycznie jest mi smutno.
We both tried to make the best of it.
Już się tak wczułam w to. A, sobie falujemy.
A few years went by. My mom didn't like to talk about it, but she started getting sick a lot.
Trząsiemy. Trząsiemy. O!
The rest happened pretty quickly. She got better for a while, and then she didn't. And then I was alone. The last Finch left alive. Until I found out about you. I'm still not sure what to tell you about all this. If we lived forever, maybe we'd have time to understand things. But as it is, I think the best we can do is try to open our eyes and appreciate how strange and brief all of this is.
Sorry, że nic nie mówię, ale nie chcę psuć imersji.
This journal was supposed to be for you,
O niczym się rodzimy! Dobra, trochę folkloru.
but now I hope you'll never see it. I just want to meet you and tell you all these stories myself. But I guess if you're reading this now, things didn't work out that way.
Nie mówcie mi, nie mówcie mi, że Edith nie żyje. Nie mówcie mi tego.
This is where your story begins. I'm sorry I won't be there to see it. It's a lot to ask, but I don't want you to be sad that I'm gone. I want you to be amazed that any of us ever had a chance to be here at all. Good luck.
Okej, nie spodziewałam się, że tak mało nam zostało. Chociaż mogłam się była tego spodziewać. Achievement ukończ wszystkie historie. Kurde, ale... O, ale akurat jest napisane. Przyznam, że... No, jestem smutna. Nie spodziewałam się, że Edith nie żyje. No ale w sumie było sam tytuł jakby. Można było skleić fakty. What Remains of Edith Finch, co pozostało po Edith Finch. Ale jakoś yy, i tak mnie to uderzyło. Bo nie spodziewałam się tego. Designer programu. Dostrzeż Johana wśród autorów gry. Achievement za oglądanie napisów.
Znowu krótki odcinek, to trzeba przyznać. piętnaście minut mam. Ale przelecimy sobie napisy do końca i zobaczymy. Z szacunku dla autorów niech przelecę napisy. To chyba mi się najbardziej podobało z tym, z tym Dreadful Stories. I to było mega w klimacie, właśnie mam taki komiks y, z historiami Stephena Kinga i mega w klimacie tej. No ale jest taka, taki niedosyt pozostaje po tej grze moim zdaniem, że wiele rzeczy takich niedopowiedzianych zostało. Ja cieszę się, że, y, że jeszcze raz w nią pograłam, bo nie pamiętałam jej w ogóle, więc bardzo spoko. A to jak sobie lecą napisy, to ja tylko wspomnę, że dzisiaj jest y, jedenastego listopada. Boże, nie listopada, co ja gadam. To by było wolne przecież. Y, jest jedenastego października i piątek. I to jest y, dzień, w którym miało być tornado w Life is Strange. Widziałam dzisiaj dużo TikToków na ten temat. I w Life is Strange też myślę, że sobie pogramy, bo to jest jedna z moich ulubionych gier. The Edith Finch Team. The End. Mamy to, kochani. Mamy to, kochani. Możemy sobie pograć od nowa. Ale po co? I don't know. Także krótki odcinek dzisiaj. Ciężko mi ze- zebrać myśli po, po tym zakończeniu. Możemy sobie y, zrobić podsumowanie. Nie pamiętam, jak ten Odin umarł. Czy ze starości, czy co? Nie pamiętam. Eddie ze, chyba ze starości. Mm. Sven to był jej chłop. Walter to był ten, co go przejechał pociąg.
Ja w ogóle mm, sobie przeglądam te odcinki teraz mm, po czasie, bo nie pamiętam <laughs> za bardzo, co tam się działo, bo jak gram, to się nie skupiam. W sensie skupiam się na tym, żeby was przez to przeprowadzić. Y, I dopiero się skapłam, że ja myślałam, że tam jakieś trzęsienia ziemi były i dlatego się schował, a po prostu to przyjeżdżał pociąg. Bo on po prostu mieszkał pod ziemią, gdzie przyjeżdżał pociąg przez tunel, więc smutno. Kai to była żona Sama, z którą się rozwiódł. Sam zabity przez jelenia. Calvin to ten, co na huśtawce był. Barbara to te potworasy i Molly to ta, co potwór z kibla ją prawdopodobnie zjadł. Mm, Gregory to ten z wanny, Gus to ten od namiotu, Don to mama Eddie, Edith. I ona umarła, nie wiadomo, chyba była chora. Louis to brat Edith, umarł w, y, przy tych rybach. Milton jest tutaj dwa tysiące trzeci, czyli tutaj jest data, ale nie wiadomo, co się z nim stało. Było tylko tyle, że tam sobie namalował te drzwi i tam zniknął. I że był missing. No i Edith. W sumie to nie wiem, czemu nie ma tutaj daty. Aha, bo to ona prowadziła ten dziennik. Ona prowadziła dziennik, a skoro umarła, nie wpisała swojej daty. Tak to przynajmniej interpretuję. Hmm. No dobra, to nie będę już tutaj przedłużać. Cieszę się, że przeżyliśmy sobie razem tą przygodę. I mam nadzieję, że zobaczymy się w innych materiałach. I to taki krótki odcinek, ale mamy zakończenie, także mm, zachęcam do łapkowania, subowania, komentowania. Oczywiście możecie mi zaproponować jakieś inne gry. Mm, chętnie sobie coś nowego odpalę. I tutaj tyle z mojej strony. Także dzięki Wam bardzo i do zobaczenia w następnym, w innym odcinku, w innej serii. Zobaczymy. Pa, pa.